Witam. Kolejne nagranie, przypuszczam, że dla większości o intrygującym tytule, jest konsekwencją dyskusji, która wywiązała się w komentarzach pod ostatnim moim filmem, gdzie widzowie wyrazili chęć zapoznania się z przepisem na taką właśnie ciekawą zupę. Przy tej okazji podzielę się również kilkoma spostrzeżeniami, wnioskami dotyczącymi całokształtu otaczającej mnie rzeczywistości, gdyż podejrzewam, że ci sami widzowie, którzy byli zainteresowani rosołem, będą również ciekawi tego tematu. Rosołu osobiście niestety nie będę gotował, natomiast w końcu znalazłem ten prastary przepis i w dalszej części nagrania chętnie podzielę się z zainteresowanymi jego treścią. Wpierw jednak chciałbym się odnieść do tematu modelu rzeczywistości, modelu płaskiej Ziemi, przedstawianego też również jako mapa płaskiej Ziemi, mapa inżyniera Aleksandra Gleasona, jak również do innych modeli przedstawiających dysk na skorupie żółwia, na czterech słoniach, z kopułą, bez kopuły i tak dalej. A więc do rzeczy. Uważam, że rzeczywistość należy próbować przedstawiać w formie jakiegoś modelu. Oczywiście na ile nam ówczesna wiedza pozwala, bo wiele rzeczy jest zwyczajnie przez człowieka niezbadanych, jak na przykład wnętrze Ziemi, głębia oceanu, czy też niedostępne dla człowieka źródła światła widoczne na dziennym i nocnym niebie. Pomimo iż w przypadku wyjaśnienia pewnych zjawisk zachodzących w przyrodzie nie możemy mieć stuprocentowej pewności co do specyfiki ich powstawania, przez wzgląd na brak bezpośredniego dostępu do nich, to jednak do innych zjawisk występujących w przyrodzie już taki bezpośredni dostęp mamy i dzięki precyzyjnym ustaleniom można taką stuprocentową pewność uzyskać. Taką stuprocentową pewność nazywamy w geometrii pewnikiem, aksjomatem, prawem, zasadą, która wynika bezpośrednio z rzeczywistego pomiaru. Na bazie takiej geometrycznej podstawy możemy rozpatrywać kolejne, coraz trudniejsze i coraz bardziej niedostępne zjawiska, które mają miejsce w tej geometrycznej rzeczywistości. W oficjalnym przekazie pojawia się na przykład informacja o najgłębszym odwiercie wykonanym w Ziemi przez człowieka na głębokość kilkunastu kilometrów. A więc jeżeli informacja jest prawdziwa, to znaczy, że ktoś, podkreślam ktoś, pozyskał wiedzę o tym, jak wygląda wnętrze Ziemi w miejscu wykonanego odwiertu i tylko w tym miejscu, bo w innym miejscu na Ziemi wnętrze może wyglądać odmiennie. Następnie to, że ktoś dla mnie obcy pozyskał jakąś ciekawą wiedzę, wcale nie oznacza, że będzie chętnie i bezinteresownie się z nią dzielić z innymi. Prawda jest taka, że o wnętrzu Ziemi wiemy tyle, ile sami w niej kopaliśmy. Reszta to niesprawdzone informacje, mniej lub bardziej prawdopodobne teorie, domysły i fantazje. Dalej. Co znajduje się pod ziemią?
Takie pytanie nasuwa się, gdy ktoś pokazuje nam model dysku, ładnie, równo wykończonego od spodu. O poziomej powierzchni wody wiemy, to możemy zmierzyć, pokazać, ale skąd wiedza o takim pięknym, równym wykończeniu spodu całokształtu? Ponownie domysły, wyobrażenia, fantazje. To samo dotyczy domniemanej krawędzi płaskiej Ziemi. Nie byłeś, nie widziałeś, nie wiesz. Jak zatem przedstawić model rzeczywistości, który uwzględnia całą dotychczasową geometryczną wiedzę, ale pomija teorie oraz miejsca niezbadane, takie jak na przykład wnętrze Ziemi? Takiej próby przedstawienia rzeczywistości w postaci mapy świata podjął się niejaki Aleksander Gleason, inżynier z U S A, wraz z ekipą kartografów stworzyli mapę, która nie tylko uwzględnia faktyczny kształt powierzchni wody, ale również zawiera wszystkie znane morza i lądy oraz ciekawe informacje dotyczące funkcjonowania Słońca w tymże układzie. Co ciekawe, taką samą również mapę zobaczymy w logo organizacji takich jak O N Z lub W H O. Można również odnaleźć taką mapę w starym atlasie geograficznym w postaci rzekomego zdjęcia satelitarnego. Na moim starym, nadal bezpodstawnie i bezprawnie blokowanym kanale zamieściłem kiedyś nagranie, na którym prezenter telewizyjny tłumaczył ścieżkę przelotu jakiegoś innowacyjnego samolotu dookoła świata na mapie płaszczyzny Gleasona. Jednak film, jak również cały mój kanał, wszystkie moje komentarze, prace, wnioski, wyjaśnienia jednego dnia zniknęły. Mapa Gleasona również zgadza się z faktycznymi ścieżkami przelotów samolotów komercyjnych, co osobiście zaobserwowałem podczas własnych podróży, jak również śledzę kanały pewnych ciekawych osób świetnie analizujących owe zagadnienia. Ja jednak chciałbym się tutaj zająć analizą wschodów i zachodów Słońca w oparciu o mapę płaszczyzny świata autorstwa Aleksandra Gleasona oraz teorię istnienia kopuły lub innego tworu przyrody załamującego promienie słonecznego światła nad płaszczyzną Ziemi. Do swojej prezentacji dołączę również teoretyczny dysk oraz żółwia, który jest legendarną podporą całokształtu. Słoni żadnych nie miałem, więc słonie będzie można sobie już wyobrazić we własnym zakresie. Oczywiście istnienie kopuły jest moim domysłem, teorią, choć nie ukrywam, że istnieją pewne przesłanki, informacje, poszlaki wskazujące na istnienie takiego tworu w przyrodzie. Krawędź dysku, jak również żółw i słonie są pewnego rodzaju legendami, opowieściami praprzodków, najpewniej opartymi na domysłach i wyobrażeniach, ale kto wie, dopóki teoria nie wchodzi w konflikt z geometryczną praktyką, dopóty istnieje pewien procent prawdopodobieństwa, że ta teoria ma swoje potwierdzenie w praktyce.
I jak we wcześniejszych nagraniach udowodniłem, że pozorne zakrycie dolnej części oddalającego się obiektu od obserwatora nie wynika z zakrzywienia powierzchni wody, tylko jest złudzeniem optycznym, tak i teraz udowodnię, że wschód lub zachód słońca na płaszczyźnie jest jak najbardziej możliwy i co więcej, ma miejsce w rzeczywistości. Gdy popatrzymy na mapę Gleasona, to w lewym dolnym rogu znajdziemy zarys okręgu z opisem czerwcowe przesilenie. Jest to moment, w którym słońce góruje w zenicie nad zwrotnikiem Raka, który na tym szkicu jest widoczny jako jeden z wewnętrznych okręgów i opisany jako Tropic of Cancer. Jeszcze mniejszy okrąg zaznaczony na rysunku na godzinie trzeciej obrazuje słońce przemieszczające się nad płaszczyzną Ziemi. Wokoło słońca zarysowany jest tajemniczy kształt, przypominający kształt ziarna fasoli. Ten kształt to zasięg promieni słonecznych, które w tym momencie oświetlają, ogrzewają tylko ten zaznaczony fragment płaszczyzny Ziemi. W prawym dolnym rogu tej samej mapy znajdziemy zarys momentu opisującego grudniowe przesilenie. Momentu, w którym Słońce góruje w zenicie nad zwrotnikiem Koziorożca. Tak więc raz w roku, dokładnie w czerwcu, Słońce góruje nad zwrotnikiem Raka oraz raz w roku, w grudniu, nad zwrotnikiem Koziorożca. Z czego również wynika, że nad równikiem Słońce góruje dwa razy w roku, w marcu i we wrześniu. I jest to zjawisko znane pod nazwą równonocy. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem te rysunki, moją uwagę przykuł ten charakterystyczny fasolkowaty kształt odzwierciedlający zasięg padania promieni słonecznych. W mojej głowie pojawiło się pytanie, dlaczego ten zasięg nie jest wszędzie taki sam? Przecież słońce znajdujące się nad płaszczyzną powinno oświetlać ją równo w każdą możliwą stronę, a tutaj ta fasolka. O co chodzi? Dzisiaj uważam, że powodem takiego kształtu padania promieni słonecznych na płaszczyznę Ziemi może być kulisty, a dokładniej półkulisty kształt kopuły niebieskiej, sufitu, firmamentu, wykończenia okalającego Ziemię, który będąc dla Słońca pewnego rodzaju soczewką, skupia światło słoneczne na konkretnym obszarze. Na moim poprzednim kanale zamieściłem kiedyś takie nagranie, które zatytułowałem Firmament, dzień i noc na płaskiej Ziemi. Materiał został ocenzurowany wraz z całym moim kanałem i zniknął z YouTube. Stąd też wiem, że był wartościowy nie tylko dla mnie, ale również dla dyżurnego cenzora obecnego systemu. Postanowiłem więc zagadnienie firmamentu odświeżyć na moim nowym, jeszcze nie zablokowanym, ale już uszczuplonym o kilka tysięcy subskrybentów kanale. Zatem zapraszam do krótkiej prezentacji w moim znanym już laboratorium, a następnie do kuchni na rosół.
It's Hokatiwi. It's Hokatiwi. It's Hokatiwi. It's Hokatiwi. It's Hokatiwi. It's Hokatiwi. It's Hokatiwi.
It's Hokatiwai.
Tutaj mam również model kulistej Ziemi. Model plastikowy, który powstał w oparciu o pewne teoretyczne rozważania niejakiego pana Kopernika. Jednak ten model nie zgadza się z rzeczywistością. Ten plastikowy model nie bierze pod uwagę, a nawet ignoruje pewne faktyczne, mierzalne zjawiska, z jakimi spotykam się w rzeczywistości. Takimi zjawiskami są pozioma powierzchnia wody oraz geometrycznie określony kierunek działania siły ciążenia, który w każdym miejscu jest prostopadły do prostej wyznaczonej od powierzchni wody. Skąd wiemy, że siła ciążenia działa na powierzchnię Ziemi równolegle. Mój model jest z karton gipsu. Stworzyłem go w oparciu o mapę płaszczyzny inżyniera Aleksandra Gleasona. Dodałem kilka teoretycznych zagadnień, tro, troszkę przyprawiłem pewnymi legendami. Jednak ten gipsowy model nie wchodzi w konflikt i pozostaje w zgodzie z faktycznym kształtem powierzchni wody w zbiornikach wodnych oraz geometrycznie ustalonym kierunkiem działania siły ciążenia. Ja wybieram ten model. Jak to się mówi, mnie się podoba. Zgadzam się z wizją pana Gleasona. Z wizją pana Kopernika się nie zgadzam. Myślę, że pan Kopernik nie zrozumiał zjawiska załamania światła i zinterpretował je jako geometryczne zakrzywienie powierzchni Ziemi, a to jest pomyłka. W drugiej części nagrania przenosimy się do partyzanckiej kuchni pana Wu, gdzie zajmiemy się zapewne oczekiwaną zupą. Kuchnia jest partyzancka, ponieważ pilnuje jej tutaj mały powstaniec, mojego autorstwa. A i przepis, który wam przeczytam, jest również, uważam, partyzancki. Tak więc zapraszam. Spod Saragossy wojak stęskniony wraca powitać ojczyste strony. Darł się jak tygrys, rąbał jak mistrze, toż za to dźwiga pustki w tornistrze. Na grzbiecie mundur skiereszowany, na piersi krzyżyk, pod nim dwie rany, na czole szramę i kulkę w biodrze, ot los wojaka obdarzył szczodrze. Wraca radośnie, lecz coś niesporo i choć sękatą zbrojny podporą, z czasu do czasu syknięciem wyzna, że ta lub owa dolega blizna, że kiedy w biodrze hiszpańska kula, trudno udawać biegaczów króla. Syknie i wolniej omija łany, chyba gdy z oczy kościółek znany, starą dzwonnicę, pochyłą wieżę, albo znajome sioło dostrzeże. Wstrzyma się chwilę, bije mu serce, już zapomina i o żołnierce. I mniej dolega noga przebita, tylko ze łzami te pole wita, co swem powietrzem, co wonią swoją, ciała i ducha boleści goją.
Stanie, poduma, Boga pochwali i pokrzepiony wędruje dalej. Słońce zachodzi, noc niedaleko, rodzinna strzecha za trzecią rzeką. Jeszcze do domu niemało drogi, a już do reszty ustają nogi. Trzeba posiłku, spoczynku trzeba, w tornistrze nie ma kawałka chleba. Ale w pobliżu bieleje wioska, ponad chatami opatrzność boska. W chatach mieszkają dobrzy ludziska, toć nie odmówią mu przytuliska. A choć i takich spotkać nie zdarzy, co odprawiają z niczem nędzarzy, przemyślny wiarus spokojny oto, trafić do serca jego robotą. Przyjaznym słówkiem, żartem na dobie, niewinną psotą zjedna je sobie i choć na wstępie zagrożą klęską, zawsze w ostatku wyjdzie zwycięsko. Umiał się przedrzeć za Pireneje, toż mu niełatwo tracić nadzieję. Więc trochę prędzej naprzód się zbliża, aż na rozdrożu około krzyża, odkrywszy głowę, jak wszyscy wierni, spostrzegł na ziemi, że się coś czerni. Zwykle co w myśli, to przed oczyma. Chleb u głodnego pierwszeństwo trzyma. Toż wojak, sądząc, że łaska nieba zsyła mu w porę krajankę chleba. Schylił się żwawo, lecz zawiedziony, pochwycił w rękę kołek od brony. Posmutniał biedny. Ha, myśli sobie, toć, że i z tego użytek zrobię. Chleb byłby lepszy, już to rzecz pewna, ależ go upiec trudno bez drewna. I to się przyda, pod chleb podpali, więc do tornistra. I ruszył dalej. Doszedł do wioski, do pierwszej chaty, prosi o nocleg wiarus wąsaty, ale na wstępie coś gospodyni niezbyt pocieszną nadzieję czyni. Coś jej nie wzrusza stary kaleka, na ciężkie czasy przed nim narzeka. Bolesnym skargą rozpuszcza wodze, jak mąż daremnie pracuje srodze, jak się i ona krwawo mozoli, jednak nie zdoła przemóc niedoli, aż zakończyła w sposób najgładszy. Panie żołnierzu, niech Bóg opatrzy. Ale się żołnierz łudzić nie da, pozna gdzie dobrze, pozna gdzie bieda. Spojrzał po izbie i jakoś wcale nie mógł uwierzyć w udane żale. A suty ogień co grzał z kominka, a przy tym ogniu garnek i rynka, a z rynki zapach głodnemu miły, kłamstwo gosposi całkiem zdradziły. Ha, rzecze zatem, kiedy w komorze strudzony kąta znaleźć nie może, toć go obdarzcie wytchnienia chwilką, dajcie u ognia ogrzać się tylko. Więcej nie żądam, bo na złe czasy noszę w tornistrze własne zapasy. Siedzi w nim sztuczka, w skorym zapędzie przyporządziwszy rosół z niej będzie. I raz powziąwszy koncept do głowy, wyjął z tornistra kołek bronowy. O święty Jezu, to z każdej strony wygląda jakby kołek od brony. I z tego rosół?
Czekajcie, matko, jak się opłucze, oskrobie gładko, trochę posoli, trochę opieprzy, to i w Hiszpanii nie bywał lepszy. Więc gospodynię ciekawość zdjęła, a zmyślny wiarus dalej do dzieła, aż mu z pośpiechu ręce się trzęsą, płucze, żyłuje, niby to mięso. Nalewa wodą, do ognia stawia i jeszcze bardziej ją zaciekawia. Po chwili w garnku burzy się, pieni. Żołnierz tymczasem szuka w kieszeni, szuka w tornistrze, aż mimo woli gosposia pyta. Czego brak? Soli. No bieda ciężka, słowo niepłoche, ależ znów soli znajdzie się trochę. I miarka soli wleciała w wrzątek. Żołnierz pomyślał, niezły początek, więc po przestanku przebiegła sztuka. Znowu w tornistrze szuka i szuka. Czegoż wam braknie? At nie, widzicie, różnie się rosół jada w Madrycie. Raz z kartoflami jedzą z ochotą, niekiedy z grochem lub kluski gniotą, ale że kluski zajęciem straszą, więc w Saragossie najlepszy z kaszą. A to jak u nas. Jeno nam bieda, nawet od święta rosołu nie da. Nie pomnę smaku, pustki w komorze, no ależ kaszy znajdzie się może. I zabawiwszy wcale niedługo, wsypała garstkę jedną i drugą. Aż żołnierzysko pokręcił wąsa i znów warząchwią kołek potrząsa. Miesza przyprawę w tę i w tę stronę, wreszcie rzekł: szkoda, że nie kraszone. Na Pirenejach sposób jedyny dodawać smalcu albo słoniny. Lecz w Pampelonie ta moda zgasła, jak nie ma szperki, dodają masło. Oj, biedaż, bieda, ciężkie to czasy, u nas się rosół je bez okrasy, ale że krówkę mamy w oborze, toć krzynę masła wynajdę może. I wynalazła, aż żołnierzysko zasalutował przed pełną miską. Okrasił owoc ciężkich obrotów i rzekł: Bóg zapłać, rosół już gotów. Gosposia patrzy: o matko nasza, tyćże ten rosół rychtyk jak kasza. Jeno, że trochę pachnie żywicą. Żołnierze chętnie takim się sycą. Tylko widzicie, że w stronach owych czasem nam brakło kołków bronowych. Fraszka autorstwa Jana Chęcińskiego. Dziękuję za uwagę, życzę smacznego i pozdrawiam. Cześć.